Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku oczywiście kontynuujemy z drzewem tutaj, ponieważ w poprzednim odcinku stworzyliśmy, no, kawałek tego drzewa, ale chcę dzisiaj gałązki zrobić i tak dalej, i tak dalej. Pomiędzy odcinkiem tym a poprzednim trochę więcej liści tutaj dodałem, żeby lepiej wyglądało na miniaturce. No ale no, słabo wygląda. Myślę, że tutaj jak, jakieś gałązki tutaj zrobimy. Potem może jeszcze jakoś gałązkę gdzie? Mm, tutaj, żeby była. Oraz jakoś po tej stronie. Zacznijmy najpierw z tej strony i chcę mieć trochę więcej dyrta przy sobie, żeby mógł tutaj trochę wygodniej się poruszać, jak będę tam budował. Że daj mi tutaj ze stack dyrta chyba wystarczy mi, jak tak. I zobaczmy, gdzie ja chcę to zrobić i na jakiej wysokości. Oto jest pierwsze me pytanie. Yy, myślę, że zrobimy to mniej więcej na wysokości właśnie tych liści tutaj, że jakoś czy mogę tutaj wylądować dzięki i zniszcz mi tutaj te liście o tu. Teraz, jakby to zrobić? Ja tutaj oczywiście to drzewo bez żadnych poradników, jak zbudować drzewa w Minecraft robię i tylko chcę jakoś to ładnie zbudować i mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało. Już mi się nie podoba, że te liście, znaczy te gałązki będą trochę takie dziwnie wystawać mi tu. To będzie dziwnie wyglądało, ale już jakoś trzeba będzie z tym przeżyć. Mm, jak to ta, ta gałązka by wyglądała? Nie chce mi się nic takiego epickiego robić, zrobimy tylko proste, łatwe drzewo tutaj z jakimiś tutaj właśnie gałązkami. I może jeżeli to by do góry tak właśnie tutaj jakoś potem schodziło, że weźmiemy, weźmiemy najpierw to trochę zniszczymy. Mm. O tak. I teraz już tutaj by to trochę do góry tak poszło. O. Tak i zobaczmy. Tutaj teraz by... Tak, tak. I ja chciałem jeszcze tam położyć jeden blok. Spróbuję może z powietrza jakoś to położyć, żeby to mi się udało. Chcę jeszcze jeden blok tutaj tak położyć. O, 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 o. Jeszcze, może jeszcze <laughs> więcej bloków zużyję, no to tyle fajerwerków, ale to nic, mam automatyczne farmy właśnie tych wszystkich gunpowderów i tego wszystkiego, co tu potrzebuję do zrobienia tego. E, tutaj tak jedno i może być. Teraz jakbym to trochę tak w liściach e, z-, zrobił. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwilę. O tak, tak, tak. Więcej o tak, tutaj od dołu też trzeba, też trzeba by było to zrobić i będzie dobrze, ja mówię wam. To będzie przepiękne. Nikt lepszego nie zrobi w Minecraft. Potrzebuję jednak nożyczki, żeby tutaj to tak zrobić. O, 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 o. I jak to teraz wygląda? Zobaczmy. Mamy gałązkę jedno.
Nic specjalnego, ale już mamy jedną gałązkę, <laughs> co więcej tu powiedzieć. E, chcę jakoś to jeszcze lepiej może zrobić, kształt tego. Um, tutaj potrzebuję to. E, tak, powiedzmy, że to będzie. To, to drzewo tutaj, znaczy te liście tutaj jakoś potem lepiej będą wyglądały. To jest tylko jakby alfa, beta, gamma, tak dalej. Ale co ten typiarz tutaj ma na sprzedaż? Zobaczmy. E, nic ciekawego, nic z tego tak naprawdę nie potrzebuję. Blue Eyes jest spoko, ale szybciej dostanę go niż kupię od niego. <laughs> To dziwnie wygląda. A, mm-hmm. Chcę jeszcze raz sprawdzić, jak to z góry wygląda. Że się przelećmy. Jak to tutaj wygląda? Nie najlepiej, ale jeżeli bym miał jeszcze tutaj kolejny, pewnie tak będzie, że ja tutaj zrobię to, ale potem y, usunę to, bo zbyt brzydko to będzie wyglądało. Coś czuję, że to tak będzie. Weźmiemy teraz szybko na to tu. O, dobrze, że nie zdałem. Mhm. To jest takie coś malutka, taka gałązeczka tutaj myślę, że będzie spoko. I... A tu będzie może taka cieniutka. No, powiedzmy, że to będzie taka cieniutka gałązka. Mhm. Tak, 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 tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak. I mam jeszcze tutaj trochę tego, że spoko. I daj mi jeszcze, o, chciałem jeszcze tam na dole trochę. A, do tego mam dyrta, że mogę się podbudować. No. Yy, no brawo ja i ten dyrt. Chciałem się podbudować. Hi, hi. I myślę, że teraz będzie tutaj dobrze. Jak to teraz wygląda z góry? Ponownie sprawdźmy. Dziwnie, taka zbyt prosta ta gałązka, że trochę mam pomysł, jak to zrobić. A, spadłem. Poleć mi jeszcze raz, ponieważ ja chcę tutaj wylądować na tej gałązce jednak. Hop, o, pięknie. I coś w tym stylu, o. Teraz tak i tak. No i teraz chyba będzie lepiej trochę. I czekajcie, czy ja mam tu... Bo dodali jeszcze Fabulous tutaj te grafiki. I ja nie wiem, czy coś tutaj zmienia zbyt bardzo. Ja nie widzę różnicy pomiędzy Fancy a Fabulous. Hmm. Czy wy widzicie? Możecie napisać w komentarzu. Ja niestety nic tutaj nie widzę różnicy. Dla mnie to jest dokładnie to samo. Hmm. Tutaj by się przydała gałązka. Tu. Okej, teraz szybko tam wylądujemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie mam pomysłu na te drzewo, to był wielki błąd, że ja to robię. Ale cicho już. Tutaj już bym trochę grubsze takie zrobił. No tak.
Tak, tak. O, takie coś myślę, że będzie dobre. Teraz szybko to w liściach oczywiście obramujemy tak, żeby było spoko, loko, Maroko. Tutaj zniszcz to, tak mi połóż, tak, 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 tak. Wolałbym mniejsze drzewa tak naprawdę zrobić, aby było o wiele łatwiej mi tutaj to wszystko zbudować, ponieważ mniejsze drzewa nie potrzebują takich większych detali. Można tam trochę tego zużyć drewna i o wiele lepiej to wygląda. No, jest noc, a ja jak wiecie nocy nie lubię, że szybko się prześpimy w naszym brązowym łóżku i zobaczymy, jak to wygląda. Aha. <laughs> Jakbym tu jeszcze taką twarz... Czekajcie, czekajcie, ja chcę... Ej, ej, to by... Ej, zrobię to chyba. Ja chyba to zrobię, tylko dla żartów. Nawet jeżeli to będzie na jeden odcinek, chcę to zrobić. Gdzie ja tu mam e, kwarc, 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 kwarc. Tu mam kwarc, trochę kwarcu mam i... O, ten bazalt, powiedzmy. Mhm. Teraz, jeżeli... <laughs> Co ja robię już tutaj? Nie mam pomysłu na tą serię powoli. Ale... Yy, jak mówimy już o serii, planuję kiedyś zrobić wioskę tylko taką jakby nie w stylu średniowiecznym, tylko takim fantasy, żeby było śmiesznie. Tak jak teraz coś zrobię w tym stylu, takie twarzyczkę, tylko tak. Nie, daj mi to, o, jeden blok niżej. Okej, pod, podbudujmy się ponownie. Mhm. Tak tutaj, tak, tak, tak. Zniszcz mi to. O, i daj mi do środka bazalt. I po, to samo chcę po tej stronie zrobić, że szybko tak. I przebuduj mnie tu na tą stronę. I hop, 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 hop. Tak, tak. I teraz możemy to zniszczyć szybko. Gdzie tu mogę? O, tak mogę. I teraz czekajcie, czekajcie. Yy, tutaj tak, tak. I mamy twarzyczkę. <laughs> Jak to będzie wyglądało? O nie, tutaj, a ogólnie to jak tam z moją farmą? Nie byłem tutaj od ostatniego czasu, ja chcę zobaczyć, jak tam działa ta farma. O, prawie zdedałem tutaj, to niedobrze. Ale muszę jeszcze wejście jakieś tu zrobić. No! Działa farma. A to wszystko się zabrało podczas budowania tego drzewa. Ja zabiorę od razu te szalkiery, ponieważ zapomnę o nich całkowicie. Ja o tym już wiem. Lataj mi. Opsa, wyleciałem stąd. Najedzmy się, żeby się szybko wyhealować. I szybko już możemy zamknąć to. Mam tutaj dyrta, ale to nic. Eee, czekajcie, czekajcie. To, to wezmę jeszcze o jeden blok niżej. O tak. Jak to wygląda po... O... <laughs> <laughs> Przepiękne, ale jeszcze ta buźka, trzeba, trzeba to naprawić. Czekajcie, tymczasowo to rozwalę, bo potrzebuję to zrobić. Hop. Jak to wygląda teraz? Przepiękne! Przepiękne to jest. No jeszcze tutaj chcę trochę to... Tutaj to zniszczyć. O, dajcie mi to. Tu zniszczyć. Powiedzmy, że... Czy to spoko wygląda? Zobaczmy. Chcę trochę z góry to sprawdzić, jak wygląda. Ja za daleko, za, za, znaczy za blisko. Mm. Bym jeszcze to... A, to bym jeszcze rozwalił, tylko jakbym mógł wylądować na tym. Okej. Mm, teraz tak. Y, tutaj to mi zniszcz. To rozwal. Tak. Daj więcej tych liści w ten sposób. Tak, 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 tak. I jest dobrze teraz. A jeszcze tam bym więcej tego, y, tych liści postawił. Yy, hmm, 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 hmm. Jeszcze po drugiej stronie trzeba więcej tych liści. Yy, tu. I tu to rozwalimy i po drugiej stronie zobaczmy, jak ja tutaj chciałem postawić, ponieważ tu... O, tutaj nie ma jednego bloku. O, tu i tam jeszcze jeden potrzebuję. Walnąłem sobie w puszkę monsterka, ale to nic. O, monsterka dawno nie piłem ogólnie, ale <laughs> jestem zbyt leniwy i mam tu sześć puszek od monsterków w pokoju, które nie chcę się wyrzucić. O, jak to głupio wygląda. Głupio, ale przepięknie. Zostawię to, żeby było na miniaturkę dzisiaj tylko. Eee, naprawdę, ale chcę jakieś czarne bloki mieć. Obsydian mam. Żeby lepiej to wyglądało. Mamy więcej obsydianu? Dawaj mi obsydian. Postawimy tam obsydian i będzie śmiesznie. Będzie haha hi hi heherki meherki. No tak wam powiem. Weźmy, rozwalmy tutaj, żeby dało się wejść. I się szybko podbudujmy na górę. Okej. Bez problemu. Hop. Rozwal mi to, rozwal mi to. Tutaj połóż to ponownie i mamy obsydian, obsydian. I szybko już spadamy, żeby fajnie to wyglądało. Ponownie rozwaliłem, ale to nic. Jakieś wejście muszę naprawdę tu zrobić. Ale to przepięknie wygląda. A, mamy to. Mamy jeszcze kilka minut. Dzisiaj ponownie niemontowany film zrobiłem, ale to ci, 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 niech was to nie interesuje. E, Tutaj wiem, co zrobię. Tutaj zrobimy tak, że... Mhm. Takie coś. Mm, teraz tutaj. Tak, o! Moby, moby, nie, moby. Okej, creepery nic nie, nie robią tutaj damage'a blokom. Okej, to dobrze i chyba mi też nie. Zapomniałem tu oświetlić. Całkowicie o tym zapomniałem. <laughs> O, i ten pasek tutaj z tymi dźwiękami szaleje. Ogólnie zastanawiacie się czasami, czemu mam... Jeżeli się zastanawiacie o to, kiedyś dostałem pytanie, czemu ja to używam? Używam to przez to, że ja często gram bez dźwięków w Minecrafty i dlatego to mam. Okej. Chcę tu zrobić mniej więcej jakieś Wejście. Fajne. Okej, teraz jakby tak, tak, tak. Nie, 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 dajcie mi to trochę inaczej. Trochę wyżej, o, o tak i teraz tak, tak, tak. Tutaj niech już się zamyka, tutaj też. To niech będzie o tak, tak, tak. Mhm. Teraz tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. Trzeba będzie jakoś tutaj też to zrobić na górze. Mm, Okej, mamy tu pająka, którego możemy zabić. I chcę tu jakieś zejście na dół zrobić w ten sposób, jeżeli rozumiecie. Okej, to czyli mamy to tutaj. Mhm. Tak, tak. Tak, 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 tak. Jakoś co, coś tu się zrobi i chcę tutaj na przykład tę windę wodną tutaj zrobić na samym środku, że tu będzie tak tylko na dół do tego w, wchodziło. O. Jakoś tutaj... Ty, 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 jakby to zrobić, powiem wam, nie wiem. Ale mamy wejście. To jest wielki plus, że szybko teraz to zamkniemy tak. I będziemy mieli wejście. Na przykład, dra- a może drabinki zwykłe zrobimy, kto wie. Jak to teraz wygląda. Zniszczmy cały ten dirt, ponieważ on tu jest niepotrzebny. Okej. Jeszcze na górze mamy trochę dirta, tutaj mamy trochę dirta. E, tak i tak trzeba to zamknąć i trzeba jeszcze tutaj to zrobić. Hop, hop, hop. Mhm, mhm. Tak, tak. Czyli jeszcze tak zrobimy. O, o, pięknie. I mamy jakoś mało dziupl tutaj teraz, jak tak. I tutaj trzeba będzie ponownie tu. Tak, tak. Okej, jeszcze dajmy tutaj, ponieważ czemu by nie. Mm, tutaj możemy... O, tak, tak, a i tak zrobimy. I tutaj w ten sposób i w ten sposób tutaj. Pięknie. Zniszczymy szybko tego dirta, ponieważ mogę. Nie chcę zostawiać go tutaj tak bardzo, ponieważ może dirt się przyda do czegoś innego. Nie wiem do czego, ale może się przydać zawsze dirt. Teraz jak stąd wyleźć? Tędy. Tak i tak, pięknie. To trzeba też będzie zrobić, żeby tutaj nie było takich bloków brzydkich i... Jak to teraz wygląda? Mamy wejście do tego. Tutaj oczywiście mamy dirta, którego mogę rozwalić. Tutaj, tutaj jeszcze tego nie zrobiłem. Okej, to, to trochę jeszcze pracy tu mamy. Yy, tak, zróbmy tak i tak i na górze tak samo. O, i spadłem tutaj na dół. Yy, to niedobrze. Teraz jak stąd wyjść? Opsa, i wyleciałem. Pięknie i...
Hmm, tutaj jeszcze trzeba o... Ty, hu, hu, tak. Ok, mamy tutaj coś w tym stylu i mamy tu zejście na dół. I tu powiedzmy, że drabinki postawimy. Czy mamy jakieś drabinki, co, które tylko leżą i się przewalają? Mam dziewiętnaście, ok, w takim razie... Mhm. Tak i tak możemy zrobić. Włożymy tam drabinki i będzie picobello. Mazzo nero. Nie wiem, co ja mówię. Eee, okej. Wchodzimy tutaj i drabinka, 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 drabinka. Mamy tutaj to. Mm, tutaj nic nie ma, tu trzeba by było to wszystko oświetlić i możemy tak naprawdę już od razu zejście na dół tutaj zrobić. Yy, tak, tak. I zróbmy tak, tak, tak i tak. Powiedzmy, że tak będzie. I tutaj, że takie, że, że korzenie tutaj spadają na dół. Nie wiem, co ja robię, ale okej. I tak, powiedzmy, że to korzeń, korzeń tak spada. Nie, co ja mówię, nie wiem. Okej, tak, mamy to gotowe. Teraz mogę tutaj zejść tak. I tutaj nie ma drabinek, ponieważ czemu by miały tu być drabinki? Wszystko tu jest ładne, pięknie rośnie, a ja tutaj was pożegnam, ponieważ to wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz i zobaczymy się już w kolejnym odcinku z Minecrafta. Cześć!